Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Witam Państwa na kanale Układu Sił. Dzisiaj kolejna rozmowa w rytm konferencji, majowej konferencji, która już niebawem Three Seas One Opportunity, 18-19 maja w Zielonej Górze. Dzisiaj naszym gościem jest dr Sylwia Gliwa, współpracowniczka Ministerstwa Obrony Narodowej, Platformy Przemysłu Przyszłości oraz Akademii Sztuki Wojennej. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o dezinformacji, a konkretnie o dezinformacji właśnie w państwach Trójmorza. Dotyczy to regionu bałtyckiego. Wydaje mi się, że właśnie kraje bałtyckie szczególnie są narażone, a może nie tyle narażone, co wiedzą, z czego wynika rosyjska propaganda i też budują w szczególności tę odporność społeczną chyba na te rosyjskie komunikaty.
No właściwie na wszystkich trzech poziomach, bo zarówno na tym rządowym, pozarządowym, jak i społecznym. Chociaż no nie ukrywajmy, że generalnie ten poziom społeczny i zwrócenie się do społeczeństwa, które jest współodpowiedzialne za to, żeby walczyć z tą dezinformacją ogólnie, nie tylko rosyjską, ale generalnie jest najbardziej właściwe. A czy państwa bałtyckie są jakoś szczególnie bardziej narażone na dezinformację? No wydaje się, że tak. Im bliżej głównego ośrodka dezinformacji, tym chyba gorzej. A widzimy również duże wyzwanie, jakie stoi przed państwami bałtyckimi, czyli mniejszości dość znaczne rosyjskie w tych państwach.
Mhm. No właśnie, jednak działania państw bałtyckich są dobrym przykładem też dla świata zachodniego, które też również walczy ze zjawiskiem fake newsów. Pytanie, co robi Litwa, Łotwa i Estonia?
No zauważmy, że generalnie ta dezinformacja w państwach bałtyckich nie bardzo różni się od tego, co spotykamy również na naszym terenie. Tak? Mówimy tutaj przede wszystkim o szerzeniu antynatowskiej dezinformacji zwróconej przeciwko Unii Europejskiej, no a także rozbijanie tej wewnętrznej jedności w myśl zasady dziel i rządź. No ale jeśli chodzi o do takich szczególnych znaczeń, no to oprócz tej grupy elfów, którą wszyscy jesteśmy bardzo zafascynowani teraz w przestrzeni medialnej, no to mówimy o szeregu działań związanych między innymi z blokowaniem mediów, telewizji i prasy rosyjskiej, nie rosyjskojęzycznej, oczywiście rosyjskojęzycznej, ale przede wszystkim rosyjskiej, która bezpośrednio przekazywała prokremlowskie narracje i kremlowską wizję takiego świata i polityki. No i ona była głównie, te media były głównie wykorzystywane właśnie do tego, żeby budować te wewnętrzne podziały, no a także w związku z wojną na Ukrainie przekazywać tą wizję świata, wizję ataku na Ukrainę oczami Kremla. No więc tak, już kilka lat temu Estończycy utworzyli alternatywną telewizję nadającą w języku rosyjskim, właśnie po to, by stanowiła ona alternatywne źródło dla rosyjskojęzycznej ludności, no ale po ataku już na przełomie marca, kwietnia rozpoczęły się pierwsze blokowania możliwości nadawania rosyjskim nadawcom telewizyjnym. I jeśli dobrze odświeżyłam informację, to na ten moment mówimy już o ponad setce zablokowanych stron internetowych na Łotwie, 18 kanałów telewizyjnych, które były bezpośrednio powiązane z Gazprom Media. Również Estonia poblokowała kilka stacji rosyjskich i chyba jedną białoruską, podobnie jak Litwa, ponad 30 stacji telewizyjnych.
Są również takie pozarządowe inicjatywy walki z dezinformacją. Myślę, że jak to też wspomniała pani doktor, postawa społeczeństwa obywatelskiego. Co mogą robić obywatele krajów bałtyckich, co mogą robić obywatele krajów Trójmorza?
No, zazwyczaj mówimy o tych inicjatywach, które związane są z taką pracą charytatywną, bym powiedziała, czyli nieodpłatnym czyszczeniem sieci, po prostu poszukiwaniem tych rosyjskich narracji, poszukiwaniem kont, które są za to odpowiedzialnych, stron internetowych, które szerzą taką dezinformację, ale oczywiście za to jest odpowiedzialna w cudzysłowie grupka osób, które chcą poświęcać swój prywatny czas na to, żeby po prostu tą swoją przestrzeń informacyjną czyścić. Ale jeśli mówimy o społeczeństwie, to musimy mieć na uwadze, że konieczne jest wypracowanie umiejętności krytycznego myślenia i chęci społeczeństwa do krytycznego przyjmowania informacji, czyli sprawdzania tego, z czym spotykają się każdego dnia. Musimy mieć na uwadze, że każdego dnia jesteśmy bombardowani wręcz informacjami z różnych źródeł. Docierają one do nas poprzez media społecznościowe, przeróżne platformy komunikacyjne, dostajemy je od naszych znajomych, przeróżne strony internetowe, telewizja, radio i jest nam coraz trudniej te informacje weryfikować, dlatego też musimy mieć na uwadze, że obecnie w związku chociażby z obecnymi wydarzeniami na Ukrainie musimy mieć włączone bardzo mocno krytyczne myślenie wobec tego, co otrzymujemy i jakie informacje czytamy.
Kraje bałtyckie sobie radzą, ale chyba nie dotyczy to wszystkich państw Trójmorza. To jeszcze zapytam na zakończenie. Właśnie jakieś krytyczne postawy państw wobec tego, co się dzieje wokół polityki informacyjnej Kremla? Może państwa bałkańskie nie radzą sobie z tym przekazem?
Nie powiedziałabym, że ktoś sobie radzi, czy sobie nie radzi, bo to od tego, w jaki sposób my sobie poradzimy z tą dezinformacją, leży bardzo mocno w edukacji społeczeństwa. Możemy tak jak rządy państw bałtyckich nawoływać i o większe zaangażowanie w dezinformację, chociażby mówię tutaj o inicjatywie, którą trzech premierów skierowało do szefów Meta, czyli byłego Facebooka, YouTube'a, Google czy Twittera, po to, żeby tą dezinformację ograniczyć. To się oczywiście stale dzieje, chociaż widzimy, że efekty są różne, ale czy rządowo możemy w jakiś sposób tą dezinformację zmniejszyć lub zwiększyć? Oczywiście widać na przykładzie państw bałtyckich, że możemy powiedzmy przyblokować pewne stacje telewizyjne, możemy przyblokować pewne strony internetowe, co również odbyło się ostatnio w Polsce. No niemniej jednak główną siłą napędową, jeśli chodzi o walkę z dezinformacją, jest społeczeństwo, które chce oczyścić swój obszar informacyjny i nie chce bezkrytycznie przyjmować wszystkich informacji, które pojawiają się w sieci.
Tak jest. O tym cyfrowym wymiarze Trójmorza i o dezinformacji, o cyberbezpieczeństwie będziemy rozmawiać również na konferencji Three Seas One Opportunity w Zielonej Górze. Dzisiaj dr Sylwia Gliwa w komentarzu dla Układu Sił. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.